Nieupoważniony wstęp wzbroniony?
Potwierdzam, procedura rozpoczęta. Pomiary w normie. Wszystko w porządku. Przechodzę do fazy beta.
Siema Janek, co ty się tutaj tak kitrasz? O co ci chodzi? Co ty taki przestraszony jesteś? Idziemy na rozpoczęcie roku? Tak. Ale czemu tak? Co ty? Zaraz się zacznie, chodź.
I tak wygląda nasz plan zajęć na najbliższe dni. A już zupełnie na koniec chciałam dodać, że sala chemiczna, jak i cały korytarz na drugim piętrze jest zamknięty do odwołania. Obowiązuje całkowity zakaz przebywania w tamtym miejscu, a lekcje chemii będą się odbywały w klasie zastępczej. No to by było wszystko na dziś. Do zobaczenia i jutro widzimy się na lekcjach. Do widzenia.
Tu Kisielek Kapselek 1, odbiór.
Tu J Dobro 9000, halo, halo, Kisielek Kapselek 1, jak tam, jak tam. A przy okazji.
No bo Kisielek Kapselek było zajęte, no to musiałem dodać jedynkę. No ale mniejsza z tym.
Dobra, wchodzę na serwer. O, Versovius jest na serwerze, nasz największy rywal. Wiesz, co się szykuje?
O nie, tylko nie Versovius, bo za każdym razem jak przeciwko niemu gramy, to przegrywamy, no.
Spokojnie, kapselku, nie pękaj. Już tutaj go rozgromimy. Żyj śmiało, jak to mówi kapselek. Jazda z nim. No dobra, zaczynamy.
Dobra, ja wjeżdżam z prawej, osłaniaj mnie, Janek.
Okej, teraz.
Tak jest, Janek, dawaj, jestem już blisko, dawaj.
Zbieram owocki, robię przeładowanie.
Użyj plecaka odrzutowego, dawaj.
Uwaga, robię deszcz zagłady.
Ha, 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 tak, mamy go! Dobrze. Dobra, używam teleportacji.
O nie, uwaga, Versovius ma gogle nadprzestrzeni, zobaczycie.
Nie ma opcji, jestem przecież... No nie no! Jak on to zrobił?
<laughs> No i mnie też. Nigdy go nie pokonamy.
Przestań się tak wydzierać. Przez ciebie nie mogę skupić się na lekcjach. Znowu grasz w gry? Zaraz powiem mamie. Mamo!
Cicho, cicho, naprawdę nic nie mów, małe, proszę cię, proszę cię.
<laughs> Ale masz przypał.
Dobra, kapselek jeden. Widzimy się jutro w szkole.
Okej, bez odbioru.
Pośpiesz się, musimy zjeść obiad i szybko odrobić lekcję. Później będziemy projektować naszego robota.
Pani nauczycielka powiedziała, że nasz pojazd marsjański ma szansę wygrać konkurs.
A myślisz, że ten łazik będzie mógł się porozumieć z obcą cywilizacją, z kosmitami?
Z kosmitami?
No.
Teoretycznie, gdybym zaprogramowała funkcję rozpoznawania DNA... Ale zaraz, o czym ty w ogóle mówisz?
Wiecie, że sala od chemii jest zamknięta? Byłem na rozpoczęciu roku szkolnego i tam się działy takie dziwne rzeczy. Tam chyba trzymają kosmitów.
Kosmici w sali chemicznej? <laughs> Gorączkę masz, czy ci styki popaliło od tych gier komputerowych?
Poprzedni rok skończyłeś z okropnymi ocenami. Wracamy do domu i siadamy do nauki.
Ale ja muszę najpierw...
Nie, koniec. Nie chcę słuchać więcej historii o kosmitach.
Ale to nie chodzi o kosmitów.
Jak chcesz, to mogę nawet ci usiąść z tobą i ci pomóc.
No tak, no ale najpierw to ja muszę... No...
Nie, słuchaj, w gry pograsz sobie w sobotę, okej?
Ale to nie chodzi też o gry.
Co chcesz mądrego powiedzieć jeszcze, no?
Zapomniałem plecaka.
No tak, tylko ty tak potrafisz, nie? Wracasz sam, my idziemy do domu.
O, siemano Janek!
O, Rafałku, co ty tu robisz?
Jo. No głupio się przyznać, ale zostawiłem plecak, to musiałem się po niego wrócić, nie?
<laughs> Co ty gadasz? Ja też.
Genialne umysły myślą podobnie, Janku, pamiętaj.
Otóż to, otóż to.
Ty, Janek, zobacz, nie wierzę. Co to jest?
To oni wynoszą kosmitę.
Kosmite? Co ty gadasz, ale czad. Odjeżdżają. Janek, zobacz. Musimy ich śledzić. Dawaj na rower, jedziemy. Zobacz, bierz kartkę, bierz kartkę i jedziemy. Dawaj szybko, Janek. Nie możemy ich zgubić.
Goni, goni ich.
Janek!
Dawaj, goni ich.
Tu w prawo skręcili!
Nie no, Janek, przecież nigdzie ich nie ma, to jest niemożliwe, oni musieli się przeteleportować czy coś.
Teleportacji nie ma w prawdziwym życiu, gościu.
Jak nie ma teleportacji? Przecież to są kosmici, oni mają takie moce i umiejętności, że nawet nie wiesz.
No w sumie. To fakt.
A co jest na kartce?
Acidum sulfuricum?
Sulfuriku?
Co to znaczy?
To jest chyba jakieś zaklęcie. Zaklęcie na teleportację.
Kosmici i zaklęcia. O nie, dobra, olejmy temat, chodź, wracamy po plecaki do szkoły.
Ale...
Olewamy temat.
No dobra. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale no...
Co no?
To było dziwne.
Nie wiem, odpuśćmy sobie może, co? Nie damy rady sami.
Ty. Janek, wiem. Wiem, kto może nam pomóc.
O nie, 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 nie ma opcji, nie ma opcji.
Tak, tak, no przecież tak, jak nie?
Ona nie jest zainteresowana naszymi teoriami, no.
Ale ona jest najmądrzejsza z naszych znajomych, to jest twoja siostra, ona wie wszystko.
No dobra, no w sumie, dobra, masz rację.
Wiedziałem, że się zgodzisz.
A więc kosmici.
Rzucając zaklęcia.
Kosmici używający teleportacji.
No ja wiem, jak to brzmi, ale naprawdę tam byli tacy goście, którzy jakby...
Cisza! Mam was już dość. Pokaż tą kartkę. Acidum sulfuricum.
Zaklęcie na teleportację kosmitów.
Chyba kwas siarkowy.
Co?
Jakbyś się uczył, to byś wiedział. Kwas siarkowy H2SO4, no.
Krew przemysłu chemicznego.
Krew kosmitów.
Co? O czym ty mówisz? Jaka krew?
Dzięki, dziewczyny, za pomysł.
Na razie.
Dobra, masz wszystko wydrukowane?
Tak, Janek, mam wszystko.
A po co twoje zdjęcia?
Nie, to jest nieistotne po prostu. Mam, bo mam. Dawaj.
Weź tutaj postawmy tablicę.
Nie mamy czasu, trzeba działać.
No i teraz wszystko już jest jasne.
Janek, to są sulfurianie, którzy przybyli z planety z galaktyki TMBRK 2323. Dowiedzieli się jakimś cudem, że w naszej pracowni chemicznej w szkole jest pełno odczynników.
Kwasu siarkowego, czyli H2SO4, to jest krew przemysłu chemicznego, a także ich krew.
Dzięki temu mogą przeprowadzać metamorfozy i wcielać się w ludzkie postaci.
Ale te skafandry ochronne, zobacz, takie jak tutaj. Dzięki niemu nie rozpuszczają się w naszej atmosferze, która jest dla nich strasznie...
Ale jeden się rozpuścił.
Dlatego wynieśli go w dywanie do czarnego wana.
Stary i jeszcze nasza pani nauczycielka wychowawczyni. Miała zabandażowaną rękę, ponieważ nie przeszła pełnej metamorfozy. Ona też jest sulfurianinem.
Mamy to, Janek.
Bęk!
Bęk!
Udało się! Brawo, Sherlocku!
Pamiętaj, nie ma Sherlocka bez Watsona.
I nie ma jabłka bez mięty i butelki bez kapselka. No to tylko pozostało nam się włamać do pracowni chemicznej, znaleźć statek obcych i będziemy bohaterami.
O. No ale zanim pójdziemy szukać statku, to może zagramy jeden, co?
A jak będzie Versovius?
Meczyk. Nie będzie, no przecież która jest godzina? On już śpi pewnie.
No w sumie jednego możemy pyknąć. To ho.
Zagramy, nie? Dawaj. W końcu nam się uda, na pewno.
Dzień dobry. Zanim rozpoczniemy dzisiejszą lekcję, chciałam tylko przypomnieć, że przebywanie na korytarzu na drugim piętrze w pobliżu sali chemicznej jest bezwzględnie zabronione. Ci, którzy będą się tam kręcili, zostaną surowo ukarani. A dzisiaj chciałam Wam przedstawić Waszą nową koleżankę. Zapraszam, kochanie. Nazywa się Weronika Wersowiusz.
Versovius.
Wszystko gotowe?
Potwierdzam.
Pamiętaj, to musi wydarzyć się jutro.